Tak właśnie witają nas w Bułgarii. <laughs> No to witajcie moi drodzy, mam nadzieję, że będzie mnie słychać tutaj w tle. Cykacze na pewno będą trochę nam zagłuszać. Wczoraj już nic nie nagrywałem, bo bardzo późno w sumie dojechaliśmy tutaj do, tej, do tego kempingu Laguna w Bułgarii na Złotych Piaskach. No i niestety recepcja, wszystko było pozamykane, zostało nam tylko wziąć śpiwory i przespać się na plaży i zobaczyć niesamowity wschód słońca. Niestety kamera była do góry, ja byłem na dole, byłem wykończony, bo de facto spałem na razie tylko dwie godziny. Jeszcze rano trzeba było ogarnąć internet, żeby mógł rzucić wam kolejny film. Trzeba było zrobić jakieś zakupy, wypakować wszystko i tak to mniej więcej wygląda, jak już się ogarnęliśmy. Malutki namiocik, jak widzicie, rowery wypakowane, żeby auto trochę odpoczęło, bo amory <laughs> są mocno przeciążone. No jeszcze jest trochę bałagan, wybaczcie za niego, ale e, jest już, że tak powiem, jesteśmy w fazie końcowej. Idę teraz sam się ogarnąć, później ogarniemy tutaj do końca, no i na chwilę na pewno się położę. Potem pierwsza kąpiel w Morzu Czarnym, e, na pewno będę ją miał razem z wami. Jeśli macie jakieś pytania lub komentarze, dawajcie znać. Jeśli, tak jak już mówiłem, chodzi o wjazd do Bułgarii, to tutaj wymagana jest choćby dokumenty, które związane są ze szczepieniem, bądź też test. Test, z tego co wiem, ludzie też wykonywali na granicy. Jeśli chodzi o pozostałe rzeczy związane z tym akurat noclegiem, to za trzy osoby, dwie dorosłe, jedno dziecko, auto i namiot, mały namiot, plus jest w tym prąd, płaci się dokładnie trzydzieści cztery lewa, czyli jakieś siedemdziesiąt parę złotych wychodzi za jeden dzień, więc w sumie niedużo. Do wody mamy dosłownie kilkadziesiąt metrów, będziecie mogli sobie to wszystko razem z nami zobaczyć. No a ja teraz, jak już mówiłem, idę szybko wszystko poogarniać, a później będziemy w końcu mogli odpocząć. No to witajcie już z plaży Laguna Beach. Tak to właśnie wygląda. Pokażę wam. Bardzo mało ludzi. Myślę, że nad Bałtykiem zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Tam dalej kawałek jest już plaża nudystów. Latają panowie i panie zupełnie na golaska. Tego oczywiście no, nie będę wam pokazywał. Jeśli chodzi o wodę, no to tak, piaseczek na wejściu. Później drobne kamyczki jak w Bałtyku, ale one niczym nie przeszkadzają. No i powiem wam, że woda jest po prostu rewelacyjna. Nie jest zimna, nie jest za gorąca, tylko po prostu sobie wejść I milutko można się schłodzić, można też spokojnie popływać. Muszę jeszcze ogarnąć tylko skąd załatwić skuter, bo z chęcią sobie popływał. Miałem okazję parę razy. No i jest to naprawdę świetna rozrywka. Jeśli cenowo nie będzie najgorzej, to z chęcią bym właśnie sobie z niej skorzystał. Jak widzicie, fale dopisują, woda przejrzysta, choć trochę spieniona. Poza tym naprawdę bardzo miło można tutaj na tym kempingu w lagunie spędzić czas. Można przede wszystkim odpocząć, zrelaksować się, no i w końcu się wyspać, bo już od no chyba trzech, czterech dni tak naprawdę dobrze nie spaliśmy. Więc dzisiaj liczę, że uda mi się jakąś drzemkę jeszcze zrobić na plaży, no a później wieczorem po prostu odpocząć. Jutro kolejne przygody, kolejny czas odpoczynku, ale na pewno nie zapomnimy o Was i o tym, żebyście świetnie bawili się razem z nami. Zobaczcie sobie, jak tutaj te fala i jak to super wygląda. No to witajcie, moi drodzy, w kolejnym pięknym dniu w słonecznej Bułgarii na Złotych Piaskach. Szybciutko robimy śniadanie i ruszamy relaksować się na plaży, ale później planujemy taki spacer, żeby pokazać wam, jak tutaj wygląda ta cała okolica. Wiemy, że na lewo nie ma nic ciekawego, są kamienie, krzaki e, i bardzo trudna przeprawa, więc tego pokazywać wam <laughs> raczej nie będziemy, ale pójdziemy sobie w prawą stronę, w stronę jakby Warny, czyli centrum, i tam na pewno jakaś marina, na pewno jakieś hotele, no i myślę, że piękne plaże ze złotym piaskiem, ale to wszystko zobaczycie sobie później. No to czas zrobić śniadanie. No i tak, moi kochani, prezentuje się śniadanie a la Michał przy Złotych Piaskach w Bułgarii. My tutaj sobie będziemy podjadać płateczki z jogurtem i owocami. Do tego przepyszna herbatka zielona. A dla Krzysztofa mamy soczek pomarańczowy, chlebek i również owoce. I teraz sobie zobaczcie, takie śniadanko W takich okolicznościach przyrody musi być po prostu przepyszne i je się je rewelacyjnie. Do zobaczenia na plaży. No to witajcie, długo się nie włączałem, a to dlatego, że było trochę spraw e, takich organizacyjnych i zawodowych do pozałatwiania. Jakieś maile, telefony i tego typu rzeczy. Trzeba było jeszcze ogarnąć e, wysyłkę dokumentów, bo brakuje nam e, niektórych do przekroczenia e, innych granic, ale to wszystko Wam wyjaśnię, jeśli paczka w ogóle dotrze. Okazuje się, że na kempingu nie ma w ogóle adresu. Pani mówi, że no teoretycznie można by coś tutaj zamówić, ale no nie do końca wiadomo, czy ten kurier trafi. No więc udałem się tutaj do Warny, do pobliskiego punktu Speedy, takiego naszego D P D. Nie można bezpośrednio z Polski wysłać paczki do punktu Speedy w Bułgarii. Można takie, można z punktu do punktu, między innymi na przykład Litwa, Estonia, Węgry, Słowacja, Czechy, tam D P D jest jak gdyby oficjalnie, a tutaj jest taka jakby, no chyba firma córka Speedy, to samo logo, te same oklejenia samochodów, tylko po prostu marka Speedy. No i udało mi się tam w sumie za pomocą bardziej translatora porozumieć z osobami, które tam pracują, bo rosyjskiego ja nie znam, oni nie znają angielskiego, bułgarskiego wiadomo, że też w ogóle nie ogarniam. Także no, udało nam się jakoś porozumieć i paczkę nadałem. Ciekawe, czy dojdzie, powiem wam też, jak długo będzie szła. Dzisiaj została nadana, więc miejmy nadzieję, że szybko dotrze, żebyśmy mogli już stąd ruszyć w dalszą drogę i trochę się pobawić, bo jest tam w planach jakiś aquapark, jest w planach zwiedzanie kolejnych miast, a teraz właśnie idziemy sobie pozwiedzać, ja trochę się poruszać, oderwać od tego komputera, byłem już chwileczkę na plaży, skosztowałem kąpieli w chłodnej w wodach Morza Czarnego, no i teraz przyszedł czas właśnie na to, żeby troszeczkę się poruszać i z wami okolice pozwiedzać. Byłem właśnie dzisiaj tam przejazdem koło Warny i Złote Piaski, tak sobie dołem bardziej przyjeżdżałem. No i widziałem, że ludzi jest po prostu multum, ale woda i plaże przepiękne, więc będę chciał je wam pokazać. Tutaj w tej lagunie jest naprawdę spokój, kilkanaście osób na plaży, cisza, relaks i to się naprawdę chwali. Wejście do wody też bardzo miłe, piaseczek, także nie trzeba się niczym przejmować. Tutaj w ogóle jest taki bardzo fajny budynek, z chęcią bym się tutaj do niego wybrał i sobie tutaj na przykład tydzień odpoczął. Widok z tarasu bezpośrednio na morze, obok restauracja, bardzo dobre jedzenie, bardzo dobre napoje. Można sobie tutaj naprawdę poodpoczywać. Powtarzam się z tym naprawdę, ale tak tu jest. Jest wyjątkowo uroczo. Zobaczcie sami, o tym właśnie mówię. Tak samo to wygląda u góry. Zaraz wam pokażę. Tutaj jest restauracja, w tamtym budynku dokładnie. A tutaj, o, tarasik do góry.
I wówczas jesteście praktycznie pięć kroków od dostępu do morza. Rano wstajecie, śniadanko i zobaczcie sobie sami, jak to pięknie wygląda i jak zresztą mało ludzi właśnie tutaj jest. Więc niczego nie powinno Wam brakować. Zobaczymy teraz, jak dalej prezentuje się Warna. Zaraz koło naszej plaży znajduje się plaża nudystów, także jeśli ktoś lubi opalać się na golaska, to w Warnie, dokładnie obok kempingu Laguna, znajdzie dla siebie miejsce. Nie nagrywałem oczywiście go z normalnych względów, ale na mapie zaznaczę Wam, gdzie ta plaża nudystów się znajduje. Teraz mamy jakąś malutką marinę. Nie ma tutaj za dużo łodzi, ani jakichś wielkich, ekskluzywnych jachtów, ale jakaś tam malutka marinka jest, także jeśli ktoś na przykład tutaj pływa sobie po Morzu Czarnym, też będzie miał okazję dobić do brzegu i zaznać, jaki klimat panuje w tym miejscu. My idziemy dalej, bo ma tam być dalej piękna plaża, która jest codziennie ponoć wyrównywana, sprzątana i w ogóle jest taka prawdziwa, złota, coś jak czasy dziewięćdziesiąte lata, kiedy towarzysze przyjeżdżali do wojska i trawa miała być bardziej zielona niż jest w rzeczywistości. No moi drodzy hejterzy pewnie będą mieli teraz spożywkę, ale <laughs> można powiedzieć taka cebula dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Bułgarii. Jeśli chcecie mieć taki basenik, zobaczcie zresztą, jak to pięknie wygląda. Zjeżdżalnię można włączyć kiedy się chce, wystarczy podejść tam do baru i poprosić przemiłą obsługę. No to to wszystko możecie mieć tam, zobaczcie sobie, jest od razu plaża, a widać już plażę. A tutaj piękny basenik, zobaczcie te leżaczki. Tu mamy leżaczki, tam mamy bar. Tam dokładnie jest bar, tu mamy leżaczki. Tu mamy, możemy sobie korzystać z dowolnie z całego basenu. Tak jak mówiłem, dwie naprawdę fajne, duże zjeżdżalnie. I wyobraźcie sobie, że to wszystko macie za darmożkę, jeśli tylko zamówicie sobie jakiegoś drinka, piwo czy też kawkę. My sobie właśnie takie kawusie, milkshake'i i różne inne dogodności zamówiliśmy, no i teraz możemy <laughs> do woli korzystać. Wystarczyłoby chyba przyjść tu po prostu rano, zamówić sobie pyszną poranną kawę albo herbatę, no a już później można byłoby korzystać z tego wszystkiego za darmo. I po co płacić za hotel, <laughs> kiedy cebula może sobie zwykły polski Janusz <laughs> skorzystać z tych wszystkich udogodnień kupując powiedzmy browarka. No oczywiście my za momencik będziemy się stąd zbierać i ruszać dalej, ale jeśli wy bylibyście tutaj w Bułgarii na Złotych Piaskach, no to właśnie w tym lokalu, który odznaczę zresztą na mapie, będziecie takich pięknych i cudownych chwil mogli również doświadczyć. Do usłyszenia.